Had no need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w wyspiarskim życiu. Tak, kolejny odcinek, także jeżeli lubicie tą serię, to kliknijcie łapkę w górę i słuchajcie. Eee, dzisiaj będziemy sobie troszeczkę tak pogrywać. Ostatnio żeśmy tutaj w sumie trochę poznawali ocean i tak dalej, więc ja w tym odcinku też coś chcę z oceanem, troszeczkę tutaj porobimy sobie różnych rzeczy, popoznajemy dalej dodatek, ale wiecie co, to jest taka rozgrywka przez całe wakacje, więc nie chcę stricte tylko dodatku poznawać, ale chciałabym, żeby tutaj te życie ich się toczyło, bo naszym celem jest, żeby oni się dorobili, żeby zbudowali sobie wymarzony dom. E, więc dzisiaj tak sobie pomyślałam, że może Juan oświadczyłby się Ariel. Co wy na to? Zaręczyliby się. Myślę, że fajnie jakoś to byśmy mogli zrobić i, i w dzisiejszym odcinku tak pomyślałam sobie, że będą takie zaręczyny. Tak, ale tak poza tym, słuchajcie, chciałam Was zaprosić na mojego Instagrama, ponieważ w tym chwili, jak oglądacie, nie wiem, czy to się opublikuje w sobotę, czy w niedzielę, nieważne. E, ja jestem nad morzem, także zapraszam Was na Instagrama, tam na pewno jakieś fotki z mojego wyjazdu, jakieś story czy coś, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam, nazwa jest w opisie, może też pojawi się tutaj. I słuchajcie, przechodzimy do rozgrywki. Wiecie, co ja zauważyłam ostatnimi czasy? Że zniknęły mi chmurki nad simami. Nie wiem dlaczego. Ktoś odpisał, że to jest po ostatniej aktualizacji. Ja to jakoś już ostatnio zauważyłam, ale myślałam, że mówię, może po prostu nie ma już tych chmurek. I tak sprawdziłam sobie u innych i mówię, chyba no nie ma. Ale tak ostatnio mówię, no kurczę, trochę to dziwne. I sprawdziłam sobie chyba na live'ie u missus Scarlett, jak miała sobie live'a, to ona ma te chmurki nad tymi e, simami. Ja nie wiem, o co tu chodzi, więc dajcie mi koniecznie znać, dlaczego nie mam chmurek nad simami, tymi, wiecie, tych, wiecie, takich z, z ich pragnieniami. Ja nie wiem, coś mi się zepsuło, czy co? Nie wiem, o co chodzi, dajcie mi koniecznie znać. <laughs> Dobra, gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś i będziesz sikała? Czy już sikałaś się? Już się zsikałaś, okej. Tu było coś do jedzenia, więc weź to, wrzuć sobie coś na ząb, chociaż nie jesteś w sumie głodna, ale mogłabyś to zrobić, żeby to wyjąć. A, no właśnie, i tak w ogóle to zrobiłam tutaj ogródek, jak widzicie. Taki superaśny, naprawdę superaśny <laughs> ogródek. Znaczy, no wiecie, tak ogrodziłam trochę, myślę, że tutaj więcej dojdzie nam tych, um, tych rzeczy. Ja bym chciała, żeby oni ten ogródek mieli naprawdę jakiś taki fajnie zrobiony. No ale to wiecie, na razie taka prowizorka troszkę. Więc tak, Ariel, słuchaj, ty byś wzięła te żarcie. Pokaż, jakie tutaj masz. Ty idziesz za trzy godziny do pracy niby. A ty, on dostał awans w ogóle. Dostał awans, jest już trzeci poziom nurka ma. O, ty już się wyspałeś, to wstawaj.
Wstawaj. W sumie Ariel, ty... Nie, no w sumie możesz zjeść, czemu nie? I ty też byś coś wrzucił na ząb, tylko najpierw się wysikaj. A czy ty możesz coś tutaj zrobić z naszymi... O wow, już mamy, już za... ten nam mamy wa- warzywa, chciałam powiedzieć. Już żeśmy... O, zbierz cały plon. Zbierz cały plon. A czemu ty nie ten? Nie, nie zjadłaś? No ale dobra, w sumie nie jesteś taka głodna. Juan, wysikaj się i potem zjedz. Dobra, Ariel, dawaj, zbieraj cały plon. W sumie, w sumie tutaj może posadzimy jeszcze dwa ananasy. Dwa T O. Raz, akurat. A nie, no dobra. Tu. Czekaj. Zostaw. Ja bym chciała, żebyś to zasiała jeszcze. Żeby tak nam rządek ananasów tutaj rósł. Trochę krzywo, ale dobra, zmienimy to. I słuchajcie, czy ja mogę to włożyć do lodówki? Nie. Co ty możesz z tym zrobić? A zobaczmy, co tutaj jest. Zdo- a, zdobądź... O, może dzisiaj zrobimy te przyjęcie kawowe, co? Moglibyśmy zrobić to przyjęcie kawowe. No. Dobra, ty idziesz za trzy godziny. Dzisiaj jakoś tak jest pochmurno? Nie wiem. A ty, czy ty idziesz do pracy za dwanaście za trzy dni? O, to ty pójdziesz zaraz sobie tutaj po... Ponurkujesz trochę, może coś znajdziesz. A ty wiesz co? A weź przeszukuj plażę. Um, szukaj, e, nie, śmieci, znaczy no śmie-, muszli, muszli, może coś znajdziesz fajnego. Zresztą ona ostatnio była w tej jaskini ze dwa razy. Ja z nią byłam, tak wiecie, sama. I to znalazła tutaj coś takiego. A nie, czekajcie, tu się już nie zmieści. Kurde. A co to jest? Um, to jest e, serce właśnie. I ten. I też była raz i coś tam było z tymi syrenami, że spotkała syrenę właśnie. Więc musimy tam zaglądać, bo pisaliście mi, żebym właśnie nie kupowała za te punkty szczęścia tych wodorostów, tylko właśnie w tej jaskini znalazła, bo tak to będzie za łatwo, więc w sumie okej, posłucham się was. O, na nią też, nie, to mewa złodziejka ukradła jej jakieś jej rzeczy.
Soda. Ah, Mood.
A ile te kokosy? O, czterdzieści pięć to w sumie nie tak dużo.
Buena. Conflibodaba. Abibi Shrozis.
Dobra, wiesz co, może idź zjedz.
Nuloy.
A ty, a ty też jedz, a potem idziesz chyba do pracy, co nie? Nie, nie idziesz do pracy dzisiaj. A, masz pływać, dobra. To damy ci tutaj, żebyś sobie tutaj przy tej bojce popływał troszkę. A, nurkuj z butlą po, po skarb. Zobaczymy, czy znajdziesz jakiś. I też będziemy się przy... <gasps> Są delfiny! Mówiliście, że właśnie one muszą się wynurzyć, żeby z nimi można było pogadać. Czekajcie. Poczekajmy tu chwilę. Chwila prawdy. Trochę mi gra ścina, ale to pewnie dlatego, że mi się film zapisuje. Ale no muszę wam to zrobić w jednym momencie, bo, bo już nie mam czasu, a, a jutro wyjeżdżam z samego rana, a chcę, żebyście mieli jednak te odcinki, jak mnie nie będzie, więc wybaczcie, jak w tym odcinku troszkę będzie ścinać.
Ej, patrzcie, jakie tu jest dziwne coś. To jest obok wulkanu, bo tu jest na górze wulkan. Patrzcie, on tak się dymi teraz. Ło. I tutaj tak na... Patrzcie, w ogóle tak jakby coś z niego wyciekało tutaj. <gasps> Patrzcie, co tu się stanęło. O ja. O, tutaj jeszcze można przyjść. A co tutaj jest? No nic. I ona w ogóle tutaj ma jakieś takie, widzicie? Takie jakby skażone coś. Nie wiem, o co chodzi. Sprzątnij to. No jak, o patrzcie, to tak jakby od wulkanu chyba. Ale patrzcie, myślałam, że to będzie jakiś taki, wiecie. Ona będzie miała, jako że znalazła jakieś coś. A tutaj patrzę, że chyba nic. Dobra, ona musi sprzątać. A już posprzątała, ma zrobić zdjęcia. Patrzcie ją! Ona z tą tu, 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 tu. I co? Nie sprzątnęłaś tego, nie rozumiem. Ty muszli w tym szukasz? Dobra, weź zrób zdjęcie, bo ty musisz robić zdjęcia. Więc porób trochę zdjęć sobie. Zrób zdjęcie. Musisz zrobić pięć zdjęć. <laughs> Okej, słuchajcie, zrobimy tą właśnie e, to przyjęcie kawowe. E, Juan poszedł do pracy, ale on zaraz będzie z powrotem, więc myślę, że właśnie tutaj możemy coś zrobić. Więc zrobimy sobie przyjęcie kawowe. <gasps> O ja mam za mało pieniędzy. Nie mam. Ojoj, ojoj, to jednak musimy poczekać, aż on przyjdzie z pracy. <laughs> Ojoj, jacy mi, jacy my biedni, jacy my biedni. Ojojoj. <laughs> Okej, okej, już nas stać. <laughs> O, e, nagroda poziomu złotego zawiera rustykalny stolik do szachu. O. E, o nie, to nie pieczenie kiełbasek miało być przyjęcie. <laughs> Zakopany skarb. O, nagroda za wyzwanie. O, dobra, okej. Gospodarzem będziemy my, a gościem niech będą wszyscy, wszyscy. <laughs> Wszyscy, których znamy po prostu. No i dobra, i u nas na, u nas na, u nas na rewirach, słuchajcie. Dobra, zrób to kawę, jak już oni przyjdą. A ty się przebierz z tego stroju. Jezu, jeszcze jakiś pies mi szczeka. Co za... Nie, nie, do naga nie, do naga nie, do naga nie. <laughs> Po prostu zmień strój na, na jakiś tam... Możesz nawet założyć jakiś imprezowy strój. Co masz na imprezowy strój? Nie wiem. Ej, ty Lala, też się ubierz na imprezowy strój, bo ty masz taką ładną sukienkę w sumie. Um, o tu. O! Liliana, witaj. Um, zapytaj o jedzenie, nie wiem, tak na wejściu. <laughs> O, no właśnie, ona ma taki... A ja myślałam, że ty masz tą sukienkę zieloną, ale w sumie tak też ładnie.
Tak też się ładnie prezentujesz, proszę bardzo. Chociaż raz, chociaż raz. O, macie podobne włosy. <laughs> No w takim wydaniu naszej Ariel jeszcze nie widzieliśmy. Dzisiaj tak pięknie wygląda, słuchajcie. Patrzcie, oni wszyscy od razu do żeru. A ja wstawiłam tutaj. Weź, podaj to ludziom. Tylko czekaj, zrobiłaś to kawę? To ją się tak długo robi? A nie, zrobiłaś, dobra. Weź, idź tutaj, e, zaproś gości do picia kawy. Zapraszamy do picia kawy. Zaproś na coś do picia. Proszę wypić kawę z nami, proszę bardzo. <laughs> Czemu oni tak tutaj bokiem wchodzą? Nie wiem. Proszę bardzo, weź kawę. Wzięliśmy kawę. No trzy osoby. Proszę ktoś jeszcze wziąć kawę. Juan! Jakiś ciebie gospodarz. Proszę wziąć kawę. Wypij coś. Dobra, zaraz tak ktoś... Czemu wszyscy siedzicie tutaj? Mamy takie piękne podwórko, a wy wszyscy siedzicie w środku domu. Dobra, gadaj z ludźmi, bo zabawne przywitanie. Tutaj też zabawne przywitanie. Może jak kiedyś się dorobimy, to kupimy sobie jakiś głośnik z jakąś muzyką czy cokolwiek. Ej, Juan, a może ty byś rozpalił ognisko? W sumie? Mam nadzieję, że ten płotek nam się nie zafajczy. <laughs> O jest! Wznieś toast z kawą. Z kawą można wznieść toast? No proszę. Tak patrzę, że to jakiś napój. Oj, nie ma kawy już. Przyrządź kawę. Póki jeszcze na nią nas stać, to przyrządź <gasps> te duchy wyspy. Przyrządź, bo ja bym chciała, żebyśmy osiągnęli ten złoty ten. Złoty etap, co nie? Czy jak to tam się nazywa? <laughs> Dobra, dorzuć tutaj, e, dorzuć opał. I, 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 i ogólnie tak. Dorzuć, dorzuć. I można... Z- <gasps> Co, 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 co? Stan muła pelam coś tam. Poprawia się. Dzięki działaniom preokologicznym ma się coraz lepiej. Na nowo rozkwitły kwiaty, a wody znów są domem dla ryb i raf kolora, kora, koralowych. Nie wszystko jednak przedstawia się kwitnąco. Dzikiej przyrodzie zaczęły zagrażać nieznośne mewy, a jakby tego było mało, e, piękno wyspy przyciąga coraz więcej kłopotliwych gości. Pracuj dalej nad... a jest, jest jeszcze wiele do zrobienia. Ej, ale to fajne. Fajne to. Wyskoczyło coś takiego superanckie. Ale fajne. Czyli nasze, nasze te. Zróbmy niebieski ogień. A może ty jak masz kawę, to możesz wznieść jakiś toast? Nie, możesz sprzątnąć. Ej, fajnie. Czyli się poprawiły nam tutaj te stan wyspy. Fajnie, fajnie, fajosko, że tutaj ten właśnie tam to się wszystko zmienia, nie? On nie zmienił koloru. Tutaj duchy wyspy też z nami chyba imprezują, ale ten, ale... Mm, wszyscy siedzą w, w środku, no nie wiem dlaczego. No ale dobra, niech siedzą, przecież im nie zabrania. No czemu ty tej kawy nie robisz? Proszę, bo musimy wznieść toast. Przyrządzaj.
Zini Sequin.
Już?
Wow.
Eee, Wypij coś. A jak wznieść toast kawą? Wybierz e, jednego sima, aby wznieść przyjazny toast kawą. Aha, okej. Dobra, to czekaj. Tak, i słuchaj. Przyjazny toast z kawą. Przyjazny toast z kawą. Um. Ej, nie możemy. Ej, to może z Juanem będziemy mogli. Zadaj ten, więcej opcji, przyjazne, entuzjazmuś. A może on też musi mieć ten, tą kawę, co? Dobra, to weź zawołaj wszystkich, niech oni sobie weźmą jeszcze też ten, ale on, na przykład ona ma kawę. Oni wszyscy praktycznie mają ją. To weź z kimkolwiek. Czekaj, może pogadaj z tym. Dobra, zapytaj o zawód, coś tam ten. Masz tą kawę w ręce? Masz. Czemu ona ucieka? Ona odstawiła kawę. O nie, to z tą panią pogadaj ona. Ej, patrzcie, ona ma ten naszyjnik. Ładnie on wygląda. Poznaj ją.
Dag.
Czekaj, bo już ja nie wiem, z kim ty rozmawiasz.
Guna.
Nie z nią, o z tą, z tą panią.
Oh.
Um, musimy poszukać tego.
Sensibi Kinniku.
Podziękuj jej za przybycie.
Etanoy.
Ale ja bym chciała, żebyś wzniosła ten toast z kawą. Mm, z czarką kawy w dłoni wybierz innego sima, aby wznieść przyjazny toast z kawą. Czekaj. Czy jak ja nacisnę na ciebie, to nie. Mm, nie duchy, nie duchy. Nie postaraj się o dziecko, nie. O jest, cicho jest. Wznieś toast kawą. Dobra, zostaw ten. Wznieś toast kawą, bo nam się czas kończy. Szybciutko, szybciutko. No wznieście toast.
Oh.
O, jest. Dobra. Wznoszą toast, słuchajcie. O matko, już jest druga w nocy, patrzcie. O ja, zaproś gości do picia kawy. To cię już ich zapraszałam. <laughs> Przygotować, opowiadaj dowcipy. Dobra. Dawaj, opowiadaj jej. Więcej zabawne. E, powiedz śmieszną historię.
Seven A.
Nie wiem, czy to się zrobi, ale okej. Ej, miałaś opowiedzieć śmieszną historię. Ona w ogóle już jest padnięta. Chyba jednak nam się nie uda złotego tego zrobić. <laughs> Wznieść toast kawą znowu? O, dawno dwie ręce. A co, jak szaleć, to szaleć. Nie, chyba nam jednak się nie uda. No.
Snook.
Trochę muszli podarowały nam duchy wyspy. A to może w tym są w wyposażeniu. Dobra, uciekajcie ludzie, zwolnijcie łóżko, bo my idziemy spać. <laughs> Okej, jest drugi dzień, słuchajcie. I oni wybrali się dzisiaj tutaj w te piękne, w tę piękną dzielnicę, ponieważ no, to jest bardzo ładne miejsce, żeby właśnie się oświadczyć. Słuchajcie, będziemy tu się oświadczać, więc ja myślę, że ty się przebierz jakoś ładnie, wiesz? Um, może byś założyła właśnie tą sukienkę. Powiedzmy, że tak jakby, no Juan zaprosił ją na, na randkę, prawda? I ona po prostu tutaj się e, przygotowała ładnie. Załóż to.
No ubierzcie się tak ładnie. W sumie odkąd przyjechaliście na wyspę... Nie, on za godzinę nie idzie do pracy, bo on wziął wolne. Odkąd przyjechaliście na wyspę, w sumie za bardzo to nie mieliście dla siebie czasu, szczerze powiem.
Urazap?
Mm, tylko zawsze tylko praca, praca i w ogóle się
Ah, Suna Nibnub.
Rekalulu Saquinario.
skupili, tak wiecie, na tym, żeby, żeby zarabiać kasę i w ogóle i tak jakby o sobie trochę też zapomnieli.
<laughs> Uba
A przecież nie o to w tym wszystkim chodzi, co nie?
Ah.
Oświadcz się jeszcze nie, jeszcze nie, nie tak szybko.
Tharg.
A weź ją pocałuj na przykład, weź ją na przykład poflirtuj z nią.
Nisoda. Ah, Moochie Peachy. Abimi Shrozies. Nuloy.
Słuchajcie, ja tu poszukam jakiegoś fajnego, <laughs> tyle babek tych z piasku. Poszukam jakiegoś takiego fajnego miejsca, gdzie on by mógł się jej oświadczyć, żeby też ładne zdjęcie zrobić. Tu by było fajnie nawet, na tym mostku, co nie? Na tym mostku byłoby fajnie. Dobra. Podejść tutaj. Mogłam kliknąć podejść tutaj razem, no ale dobra. Chodźcie tam.
Simonis Air.
Proszę tam przyjść. O, bardzo ładnie. E, i, I ty też tutaj podejdź. O nie, nie, nie przeszukuj plaży, nie, nie, nie. <laughs> e, czekaj, no podejdź tu. Czemu nie możesz tu podejść? Tu podejdź. No i weź ją pocałuj, tak, pocałuj. A nie... O, ona ciebie pocałowała, patrzcie. Wzięła sprawy w swoje ręce. <laughs> Czekajcie, muszę, muszę przecież porobić im parę fot z tego. Z te, ale jakoś no ona w tej fryzurze jest taka od niego dużo większa.
Fina.
<laughs> Dobra, ty weź tutaj ją, nie wiem, obejmij, weź romantycznie, pocałuj ją w policzek, uwodzicielska poza, jeszcze jakiś facet tu nam idzie, zaraz wejdzie nam w kadr, ale bym się zezłościła.
Mm. Whitney.
<laughs> I potem się jej oświadczysz, dobra. A ja szybko muszę łapać jakiś ładny kadr, żeby ich podglądać, jak, zwa- jak zawsze. <laughs> Dobra. Zaczajam się tutaj między tymi, między jakimiś liśćmi. Chyba nie będziemy jej trochę widzieli, <laughs> w sensie jej twarzy, wiecie o co chodzi, ale ładny kadr przynajmniej.
Fuba.
Dobra. Trzymajcie kciuki, żeby się udało.
Klimflisrek. Amkaros Asam.
Tak, ładny, ładny kadr z tym. <laughs> Z kryształkiem w tle. No nic.
Oh,
O, czekajcie, może jej samej zrobimy zdjęcie, co? Tylko ją te włosy znowu. No i tak, zasłania ten kwadracik nam. Dobra, ale... Ale cyk. Zaręczyny, oświadczyny, słuchajcie.
Chapim.
O, i ta fryzura jej. <laughs> O! <laughs> Zaręczyny na wyspie. Słuchajcie, będziemy mieli weselicho. Ale myślę, że jeżeli chodzi o weselicho, to będzie fajne zakończenie tej serii. Jak oni będą brali ślub, co nie? Co myślicie? Czy jesteście głodni? Nie, nie jesteście. No dobra. Zaręczają się, tak. A gdzie ty pobiegłeś od razu? Idź do pracy. Serio? Ty miałeś nie iść do pracy przecież. Dzisiaj wziąłeś wolne. Aha. Oświadczył się i poszedł do pracy. Spoko. Ariel, a ty wiesz, co byś porobiła? Popływałabyś. Gdzie tu jest ten taboja? Może będzie jakiś ten... Jakieś delfinki może? O, są delfinki, patrzcie! <gasps> Wypłyńcie, please. Please. Dawaj, Ariel, szybko. Patrzcie. <gasps> Jest! Delfin zastanawia się, czy cię lubi. Co? O ja, patrzcie! O ja! Ale delfin zastanawia się, czy cię... No, delfin, ej! Carlos! Proszę, polub mnie. Czemu on się zastanawia, czy mnie lubi? Halo. Może mnie nie lubić? O co tu chodzi? Halo, delfin. No please, polub mnie. No nie, i schował się, skrył. No i poszły. Dlaczego one się zastanawiają, czy, czy ten... Czy mnie lubią? Może zaraz się wyłoni któryś. Dobre to było. Delfin zastanawia się, czy cię lubi. Nieźle. Może zaraz jeszcze tutaj wypłynie, co? Nie no, znikły teraz całkiem. Ej, no czemu się zastanawia? <laughs> Jeju. Delfin zastanawia się, czy cię lubi. A to może mnie nie lubić? To czekajcie, to musicie mi powiedzieć, jak to zrobić, żeby on mnie lubił. <laughs> Nieźle. Delfin się zastanawia, czy cię lubi. No po prostu. Aj, dobra. <laughs> Nieźle, nieźle. Ale patrzcie, że tutaj częściej się pojawiają niż tam koło nas. A czekajcie, a może one popłynęły teraz tutaj. Są tu delfinki? Ale właśnie tak się wynurzył do nas ten delfin. A wcześniej tak się nie wynurzały. I dlatego ja nie miałam z nimi żadnych interakcji. A teraz się delfin zastanawiał, czy mnie lubi. No i chyba mnie nie lubi, skoro <laughs> sobie poszedł. Dobra, słuchajcie. Myślę, że ona sobie... A może chodź tutaj, w sumie nie jesteś taka śpiąca. Tutaj patrzę, że jacyś ludzie się kręcą, jacyś simowie. Weź tu się pozapoznawaj. Mam przyjazne powitanie. Słuchaj, jakieś panie, proszę, relaksik, relaksik. O, on już wrócił do domu.
A no dobra, to wracaj do narzeczonego. <laughs> Ej, patrzcie, ale to nam się nie za ten, bo musimy mieć złoto, żeby nam się to zrobiło, ale smuteczek. To będziemy musieli zrobić jeszcze raz to przyjęcie, żeby nam właśnie złoto się zrobiło i wtedy będziemy mieli kolejny poziom tej aspiracji. Kurczę, blaszka. No ale widzicie, no. Tak to właśnie wyszło, tak to właśnie wyszło. <laughs> Dobra, słuchajcie, myślę, że ja będę kończyła ten odcinek. Ten może być troszeczkę krótszy, ale no, jutro muszę wcześniej rano wstać, bo dzisiaj nagrywam to w środę, w czwartek, czyli jutro jadę z samego rana właśnie nad te morze, więc po prostu dzisiaj troszeczkę krótszy będzie ten odcinek. Kolejny odcinek już w środę, także nie tęsknijcie. <laughs> Piszcie, czy macie jakieś dla mnie tutaj sugestie, co i jak, co i jak. Na razie z tą kasą u nas jest strasznie cienko, musimy chyba bardziej się skupić na tych muszelkach i tak dalej, żeby zarobić w końcu na ten dom, no bo my w końcu nie zbudujemy go, jak będziemy tak marnie, mizernie zarabiali. Dobra, dzięki Wam serdecznie za że oglądaliście. Łapka w górę, jak Wam się podobało, subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, no i do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!